Pan Horst Pinkau urodził się w 1938 roku w miejscowości Sporitz na Górnych Łużycach. Maturę zdał w Görlitz. Dyplom inżyniera zdobył na Uniwersytecie Technicznym w Dreźnie. Pobierał jednocześnie naukę rysunku na Wydziale Architektury. Jest wieloletnim członkiem Koła Plastycznego pod kierunkiem Christiana Rudolfa. Brał udział w licznych przedsięwzięciach plastycznych, w szczególności inicjowanych przez malarza Erharda Gassana oraz Wernera Schliebena. Członek Górnołużyckiego Stowarzyszenia Artystów w Liebau, przewodniczący Stowarzyszenia Kultury i Plastyki Wilthen, członek Budowlanego Stowarzyszenia Saksonii Budownictwa Ludowego, przewodniczący Wielecińskiego Towarzystwa Kultury i Sztuki. Obecnie Horst Pinkau mieszka w Wieleciniu. Od 1999 roku jest emerytem. Wówczas powrócił do rysunku i malarstwa. Jako rysownik szukał tematu, który zawładnie jego duszą i sercem. Zwrócił uwagę na domy przysłupowe. Inżynier architektury Karol Bernet, 80-letni mieszkaniec Liebau, nazwany nestorem wiedzy o domach przysłupowych, pomógł panu Horstowi w zdobyciu wiedzy technicznej do bezbłędnego i wnikliwego przedstawiania tych domów. To on przyglądał się pracom pana Horsta. Widząc błędy i niedoskonałości, udzielał wskazówek, rad i sugestii. Stał się jedną z ważniejszych postaci w życiu artysty.
Poświęcał uczniowi sporo czasu i fachowym okiem przyglądał się każdej pracy. Z czasem przyszła nieodparta chęć poszerzenia i pogłębienia wiedzy na temat domów przysłupowych. Ich piękno zafascynowało pana Horsta. Pochłonęły go bezgranicznie. Domy przysłupowe to typ budownictwa ludowego, który występuje na pograniczu Polski, Czech i Niemiec. Zaczęły powstawać w średniowieczu na terenie Górnych Łużyc jako mieszkania rzemieślników. Budowane były przez biedotę, jak i ludzi zamożnych. Domy przysłupowe pojawiły się wraz z rozwojem w tym regionie tkactwa. Warsztat tkacki umieszczony był w głównej izbie, wywoływał duże drgania. Drgania te mogły zagrażać budynkowi o zwykłej konstrukcji. Dom zabudowy przysłupowej łączy w sobie dwa ludowe rodzaje budownictwa: słowiański styl belek i pochodzący z Frankonii mur pruski. Pasja pana Horsta jest niezwykła. W ciągu 15 lat stworzył około 500 rysunków. Ten etap życia określa jako chorobę wirusa, który go dopadł i od którego nie mógł się uwolnić. Dzień uważa za stracony, jeśli nie zrobi szkicu przynajmniej jednego domu. W swojej pracy stara się być doskonały i cierpliwie dąży do dopracowania nawet najdrobniejszego szczegółu. Przygląda się obiektom, tworzy ich obraz w głowie, ażeby później przelać na papier. Rysuje tuszem. Do każdego domu podchodzi jak do człowieka. Dla artysty to osobna postać, inna twarz, inny charakter, więc do każdego podchodzi indywidualnie.
I stąd zaczerpnął tytuł dla swoich prac Tuszem sportretowane. Wydał liczne publikacje oraz serie plastyczne, między innymi Domy przysłupowe i szachulcowe w Wilthen, Portrety piórkiem, 50 domów przysłupowych, Historia piaskowca Waltersdorf, W Krystowo-Udoli, Podróż z piórkiem, Zwiedzanie piórkiem Waltenberg, Odrestaurowane domy przysłupowe w dobrej cenie, ilustracje do leksykonu o domach przysłupowych. Jest współautorem informatora o bogatyńskich domach przysłupowych wydanych przez Towarzystwo Miłośników Ziemi Bogatyńskiej. Osiedlowy Dom Kultury na Zabobrzu w Jeleniej Górze, Ostry Narożnik Sulików. Głównym tematem wystaw były domy z trzech sąsiadujących krajów, po których podróżuje z piórkiem kreślarskim. Każdą wyprawę uważa za udaną, jeśli może zilustrować kolejne obiekty. Czasem jednak, jak powiedział, bywają złośliwe, które artyście nie wychodzą. Jednak ze spokojem i pokorą zaczyna pracę od nowa albo udoskonala już rozpoczętą. Dokumentuje ich piękno i różnorodność. Wiele szkód przyniosła powódź, która nawiedziła te tereny w 2010 roku. Domy przysłupowe odniosły uszkodzenia w różnym stopniu. Jedne uległy całkowitemu zniszczeniu, inne trzeba było kompleksowo odbudować. Kolejne wymagały odrestaurowania i niedużych napraw. Zniszczeniu uległo wiele budynków, są i takie, których przeprowadzono translokację do innych miejscowości. Tam rozpoczęły nowy żywot. Była to jedyna metoda na uratowanie obiektu przed zniszczeniem. Rysunki artysty przedstawiające domy przysłupowe uważane są za dokument historyczny. Przedstawiają ich piękno, różnorodność i uzupełniają luki w historii.
W niedalekiej przyszłości artysta planuje zorganizować wystawę z kolejnego zbioru swoich prac.